Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Góra Ośmiu Błogosławieństw jest jednym z najważniejszych miejsc chrześcijańskich pielgrzymek. Położona jest na północnym brzegu Jeziora Galilejskiego. To właśnie tutaj, według tradycji, Chrystus wygłosił swoje kazanie na górze zawierające 8 błogosławieństw. Miejsce to było czczone przez wczesnych chrześcijan. Pielgrzymi odwiedzali górę już w IV wieku, co potwierdzają zapiski podróżników takich jak Egeria, która w swoim dzienniku z pielgrzymki opisała modlitwy i uroczystości odbywające się na tej górze.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj zabieramy Was na północ kraju, do Galilei, Galilei Dolnej, nad Jezioro Galilejskie. Jesteśmy na Górze Błogosławieństw, 150 metrów nad poziomem morza, aczkolwiek jezioro jest w depresji, leży na minus 216. Góra Błogosławieństw to miejsce, gdzie Chrystus wygłosił słynne kazanie na górze, 8 błogosławieństw, ale o tym wszystkim dowiecie się w dalszej części naszego odcinka. Zapraszam.
Obecny kościół został zbudowany przez Franciszkanów w 1938 roku według projektu włoskiego architekta Antonio Barlucciego. Jego oktagonalny kształt symbolizuje 8 błogosławieństw. Wnętrze kościoła jest skromne, ale pełne symboliki. Witraże i mozaiki przedstawiające błogosławieństwa nadają mu niezwykły charakter. W centrum znajduje się ołtarz o podwójnej mensie, nad którym wznosi się łuk z alabastru opierający się na czterech kolumienkach z brązu ze złoconymi spiralami w kształcie gałązek oliwnych. W przedsionku kościoła znajdują się dwie stuły, które zostały podarowane przez papieży Pawła VI i Jana Pawła II podczas ich pielgrzymek do Ziemi Świętej. Papież Jan Paweł II podczas swojej pielgrzymki w marcu 2000 roku odprawił uroczystą mszę świętą na zboczach Góry Błogosławieństw. Uczestniczyło w niej ponad 100 tysięcy osób i było to największe zgromadzenie chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Ogród otaczający kościół jest starannie utrzymany i pełen zieleni, co sprzyja kontemplacji i modlitwie. Z tarasu przed kościołem roztacza się przepiękny widok na jezioro Galilejskie, który dodatkowo potęguje duchowe przeżycia pielgrzymów. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony www.israel24.pl. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Israel24.